Siema widzowie! Dzisiaj trochę inny film. Lecimy do zakładu, który tam mi yy, dobierał tłok do blastera, będzie do odebrania. Tylko to później, bo najpierw jeszcze muszę na Warszawę podjechać. O, zarąbiście, klasa odpaliła. Wszystkie możliwe błędy się świecą. Nie no, płyn chłodniczy się nie świeci. Mam tutaj wał do sprawdzenia do blastera. Wziąłem też kosę, bo możliwe, że ten zakład, co jadę, opowiem wam później o nim. Możliwe, że pokażemy to pracownię. Ciekawe, czy właściciel się zgodzi. Może mi wyprostuje to kosę. Tutaj mam już odebrany kiwak od tej. Moje podświetlenie mi zgasło. Mam odebrany kiwak po naprawie do bety. Teraz już mi na pewno to nie pęknie. Myślę, że takie wzmocnienie to wytrzyma wszystko. I mam już karter naprawiony do blastera, ładnie obspawane ucho. Tutaj ten element, co pękł, też jest ładnie naprawiony. Gościu powiedział, że nie będzie z tym problemu. I luks. Więc jak dzisiaj odbiorę części, to w zasadzie będę mógł składać silnik. Tam jeszcze sobie tylko uszczelniacze powymieniam w tym silniku, nie będę wkładał tych starych, bo jednak wiecie, no, no zrobić remont na starych tych, to co tam trzeba, to się wymieni, nie? Chyba tyle w sumie, nie wiem, co wam tu więcej mogę powiedzieć. Ruszam w drogę. Długo filmów nie było, ale wiecie, każdy ma trochę swoje życie. Ale trzeba wracać na YouTube. <laughs> Kurde, taśma w kierownicy mi strzeliła i... I takie dziwne dźwięki są i czasem kierownica trochę się blokuje. Dobra, jesteśmy dalej. Chciałem wam tam pokazać mniej więcej, jak ten serwis wyglądał, co tam robiliśmy, ale gościu tam widziałem, że był zajęty, jeszcze sobie samochód składa w międzyczasie, więc już tam mu nie zawracałem gitary, żeby coś nagrywać, ale jest fajny zakład w Łomży, to jest tam motoklinika i to Witosa szesnaście, adresy, jak coś ktoś szuka sobie w internecie znajdzie. I naprawdę tam powiem wam szczerze, spoko robią. Zrobili mi tu szlif, gościu ogólnie mówił, że tu jest pierwszy szlif cylindra i że bardzo dobrej jakości cylinder. Praktycznie nic tu nie zebrał. Tłoczka mi dobrał. <clears throat> Jak ktoś na Instagramie śledzi, to zobaczy, bo tam zdjęcie wstawiłem. W zasadzie mam już wszystko, żeby składać blastera, tylko no będzie to musiało poczekać trochę, bo y, mam trochę pilniejszą robotę jeszcze przed blasterem. Dobra, więc mam cylinder, tłok, y, uszczelkę pod cylinder i łożysko igiełkowe będę musiał zamówić. Co to dzisiaj jest? Wtorek, to zamówię dzisiaj, to będzie na czwartek. Te uszczelniacze będę musiał wymienić, te mi się nie podobają, widać, że już są takie trochę zużyte, więc je też wymienię. Ten uszczelniacz wymienię, bo to było spawane, to na pewno dostało. Yy, co ja jeszcze miałem powiedzieć zaraz? A, wał dałem do sprawdzenia gościowi.
Wał nadaje się spokojnie do założenia, nie ma żadnego bicia, jest ładnie wycentrowany, wszystko tu działa tak jak trzeba, więc wał wkładam. I miałem wygięto kosę i gościu mi na maszynie i on normalnie ma taki palnik, że jak to grzał, to to się jak plastelina odginało. Normalnie jest to na tej, na maszynie sprawdzone, nie będzie tu jakiegoś ten, no praktycznie jest prosty, nie? Więc spokojnie jak przejdzie mi przez karter, mogę go z powrotem założyć, ten wałek i będzie działał. Więc zaoszczędziłem trzysta pięćdziesiąt złotych, bo tyle nowy kosztuje. Używany znajdzie się w granicach stu pięćdziesięciu. No zazwyczaj chatanie jak sto pięćdziesiąt to nikt nie sprzeda tego wałka, bo jest ich bardzo mało i <clears throat> każdy wie, jak to chodzi. No i co? Tu sobie muszę zrobić porządek, trochę ogarnąć, trochę wyjechać z tymi sprzętami, żeby co do odebrania to ten. W blasterze przygotuję sobie ramę, ona raczej pójdzie do tego malowania, to tu jeszcze trochę do rozebrania będzie. Z tą instalacją ten. No chciałem blastera zacząć robić, jak już będę miał porządek w garażu, bo on sporo miejsca będzie zajmował, ale to już chyba mówiłem ten. No i zrobi się tego sprzęta. No powiem wam, że plany z blasterem są niepewne, ale na pewno będzie quad, więc nawet jakby przyszedł, yy, przyszło go sprzedać czy coś, to i tak wpadnie jakiś quad, może Raptor, no zobaczę, ale na razie blaster zostaje, więc nie musicie się martwić. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, ile urząd skarbowy naliczy podatku. <laughs> No dobra, to w sumie tyle. Myślałem, że mam trochę więcej pokażę, ale jestem zadowolony, wszystko chodzi. Koszt blastera nie wyszedł jakoś strasznie duży ten. Tu karter się udało połówkę ładnie naprawić, więc nic z nią nie będzie strasznego. Się działo, to jest wszystko szczelne, nic tu nie muszę kleić, tylko składam tak jak powinno być. Jedynie co to wymienię te uszczelniacze, co są. Łożyska na wale. No właśnie, łożyska na wale. W sumie z nimi nic się nie dzieje, nie? Nie widać, żeby tu było jakoś to kurde wysypane coś czy ten. One są bardzo żywotne te łożyska, więc raczej je zostawię, tylko uszczelniacze powymieniam. Najgorzej to z tym uszczelniaczem. Eee... On jest tu z tej strony, już nie będę przykładał, żeby mi się skrzynia nie rozsypała. To jest taki uszczelniacz duo i go nie można nigdzie kupić i trzeba za niego dać prawie stówę za jeden uszczelniacz, no ale to są dość ważne uszczelniacze, więc je wymienię. Łożyska zostawię. No i tyle, i będę składał. Jeszcze muszę ośkę kupić, a i dyfuzor odebrać od Krzycha, bo miał zespawać. Ośkę muszę kupić, bo staro pocięliśmy. Tu chyba mi nic nie zostało, tu został jeszcze kawałek starej ośki. Więc ten, oś do blastera to nie jest duży koszt, tam chyba pięćdziesiąt złotych używano się kupi. No i tyle. Idę tam, wiem, jakiś film złożę, czy coś się dzieje. No teraz mówię, były takie mrozy, że zjazd nic nie ma, nie? Więc ten, więc tak to wygląda. Ładna jodełka na cylindrze. Nie muszę nic obrabiać tutaj y, kanałów wydechowych, bo gadałem z gościem, on mówił, że to już jest ogarnięte i nic tu nie trzeba ruszać, więc tu nic nie będę w tym grzebał, tylko smaruję, zakładam tłoka i składam.
Tylko no musi ten blaster chwilę postać, no bo mówię, nie mam pilniejszą robotę, a to jest taka grubsza i to nie ma, nie ma takiego ciśnienia, żeby szybko ten silnik składać, bo i tak rama jeszcze będzie do piaskowania szła. Tu muszę jeszcze porozkręcać te wahacze i o tam, wiecie, ogarnąć. Kierownicę też dam od razu do malowania, może na czarno niech ją zrobię, żeby ta srebrna to taka też tu pordzewiała wszędzie, to też ją tam się da od razu jednym rzutem. Naprawdę będzie taki blaster, jakiego nie ma na tym. O, felgi bym od razu dał, no jak już jednym rzutem takie, to to zrobić naprawdę tak, żeby było, jak mam to i tak rozkręcać, no to żeby było tak luks. No i tyle, na razie to wygląda słabo, ale zobaczycie efekt końcowy. Im cieplej się robi, tym coraz lepiej robota będzie szła. Tam mam jeszcze ten, mocowanie tablicy, to do ściga sobie założę. Już tam nie chce mi się grzebać tam w tych, tych, ale leży sobie tam na ścianie. No dobra, to tyle w sumie, widzowie. Mam nadzieję, że dźwięk jest w miarę, bo kurde, mam kamerkę trochę daleko od siebie i może być słabiej. Wiem, że trochę słabiej słychać wtedy. Tyle, siemaneczko, idę film składać.